Dobra, ostatnia Halo, jeszcze jedną mam.
Tutaj komuś dasz, ostatnia kropluwa. O, tutaj masz tego.
Halo, dzień dobry widzowie, jesteśmy znowu po raz kolejny w Emergency Hamburg. W takiej tutaj pięknej gierce. Jestem medykiem, Hogaty jest strażakiem i jedziemy pomagać ludziom. W końcu chcę zrobić tyle expa, żeby móc być troszeczkę lepszym medykiem.
Mhm.
Żeby już nie być tylko frajerem z bandażem, bo ileż można, nie? Więc jedziemy, dzisiaj Hogaty mnie wozi, aleś wziął brykę, wiesz? Coś bardziej zwrotnego mogłeś wziąć, żeby mnie...
No wziąłem najnowszą, bo jesteśmy, witam w ogóle, dzień dobry, jesteśmy po prostu strażako-medykami jednocześnie.
<laughs>
Jesteśmy jednostką strażacką z jednostką medyczną na pokładzie.
Tutaj jest gdzieś to?
Tak, tutaj było wezwanie, że please come fast, ale jak widzimy, nikogo nie ma.
Nie ma już.
Leżą, ale to tylko znaki drogowe.
Ta, ale tu nikogo nie ma.
Dobra, tutaj było medical emergency. A, to też tutaj, czekaj. A to drugie? Nie, to drugie jest tutaj, o, po lewej stronie jest. Już podjeżdżamy. To jest gdzieś tu. Tu się dzieją cuda. O, tak, coś tu się dzieje.
Oho.
Wyskakuj, panie medyk, panie medyk.
Szybko jestem tu. A tu.
Dobra. Tak, tutaj się dzieją rzeczy. Tutaj, o, masz idealnie do podleczenia.
Idę, idę, podleczam.
Kryminalistę, super.
Wstawaj, bo się... Chodź, jeszcze nie, już tego nie. Teraz to. Szybko, kroplóweczka, kroplóweczka.
Mhm, super.
Wstawaj, kolego. Ile można leżeć, wylegiwać się w trawie. Tutaj już z kajdankami pan czeka. Jak tylko wstanie.
On go może, on nie wiem, czy on wie, ale on może go teraz chyba kuć na podłodze, no.
No kurde, no halo. Ja bym jeszcze podleczyła trochę.
No.
Chociaż troszkę, chociaż jeszcze jedną kroplówę.
A! On, nie wiem, czy widzisz, pisze 8K, to jest łapówka. To jest łapówkarz.
Tak?
Aha. Ludzie łapówkę tutaj dają jako złodzieje, kryminaliści dla właśnie tego, dla policji, żeby ich wypuszczać.
Nie, ja nie chcę tu wsiadać, nie. Okej.
8000, bo tyle jest najwięcej, ile możesz wypłacić.
Wow.
Sam tak zapłaciłem raz policjantowi, napisał do mnie 8K, dałem mu 8K i faktycznie mogłem dalej rabować, także to działa.
Okej. Czyli tutaj korupcja też jest.
Dobra, zapraszam. Patrz, tutaj mamy ten od razu. Mamy kilka rzeczy, które możemy przeprowadzać, badania specjalne w tym wozie w ogóle.
No, no, no. Tak?
Tak, to jest specjalny wóz.
U, jaki garbusik.
Oho. Ej, garbusik?
To jest No?
On był?
Nie wiem.
Dobra, widzisz tutaj kogoś?
Dobra, gdzie ktoś potrzebuje pomocy? Ktoś potrzebuje pomocy? Tam się coś dzieje w środku.
Ej, bo to jest chyba nowy, bo widzę, że wszyscy tym jeżdżą teraz.
Czekaj, wysiadłam. No ale fajny.
No wysiądź, wysiądź właśnie, obczaj.
Zobaczę, co tutaj. Czy jest tu ktoś, kto by potrzebował...
Kurczę, fajny ten pojazd.
Jezu, tu jest wielka ryba.
Gdzie?
Ktoś jest wielką rybą. Wejdź tu do środka.
<laughs> O, bez kitu.
<laughs> Wielka ryba. Temu dałam.
Deutsche OG kartofel.
Temu dałam. Daję mu kroplówki, bo mogę, to mu daję.
Tak, dawaj, dawaj, co możesz. No właśnie, bardzo szkoda, że nie masz tego leczenia lepszego, bo byś miała dosłownie każdą osobę.
Transfuzji. No dlatego chciałabym dobić, wiesz?
Mhm.
Chciałabym już. Nawet ciebie bym pewnie mogła.
No, dlatego jeździmy. Dlatego jeździmy i...
Muszę zdobyć expa. Dobra, lećmy dalej. Szukajmy gdzie jeszcze. Co ty z tą drabiną cały czas?
Podlecz mnie trochę.
Nie, ale nie można tak robić. To jest... Ty się okaleczasz, tak nie można.
Nie no, spadłem z drabiny w trakcie służby, no.
Przepraszam, jaką służbę pełniłeś w tym miejscu na tej drabinie? I czemu dalej ją pełnisz? Hogaty!
O, pożar wybuchł, dobra. Pożar wybuchł, pojedziemy na pożar, to będzie mi...
Czekaj, dam ci kroplówę.
Jasne, to będzie mi HP spadać przez pożar, nie?
Dobra. Mam 13 kroplówek, więc też nie przesadzaj, nie? Bo trzeba będzie...
Pożar oficjalnie wybuchł.
Dobra, dobra, nikt nie podpalił, to było niecelowe, ale jedziemy, naprawimy.
Jakbym mógł podpalać, to ja bym był strażakiem podpalaczem, no.
Wtedy byśmy byli takim duetem, tak, ja bym podpalała, ty byś gasił, a potem byśmy na odwrót, ty byś podpalał.
Bez kitu. I expa byśmy zarabiali, to prawda, to prawda.
Dokładnie. Ale łapówki można dawać, a nie można podpalać.
A w sumie tego expa to ty mogłabyś równie dobrze na strażaku nabić do medyka. W sumie to jest fakt jeszcze jeden.
No dlatego się zastanawiałam wcześniej, czy strażakiem, czy nie, bo czasem wiesz, no teraz na przykład było trochę tych zleceń, raz, że ludzie wyszli, to inna sprawa, ale czasem jest tak, że nie ma w ogóle tych medycznych, a są same pożary, nie? Ostatnio tak było.
Ale to tak mały jest bardzo pożar, przecież to są ze 4 drzewka dosłownie.
No 4 drzewka, mogę tutaj dmuchać, pomogę ci.
Mhm.
Ale nie, to nie podejdę, bo się sparzę.
O, możesz mnie podleczyć.
Już mogę cię podleczyć?
No ogień na mnie zadziałał negatywnie.
Już. Panie, gdzie odbiegasz?
<laughs> Ty typical.
Już leczę kroplóweczka. O.
Dobra. A dostajesz expa normalnie? Nie masz, że 0? Sprawdź sobie w prawym górnym rogu.
Nie, już mam 8, użyłam infusion.
Tak, ale nie jest razy 0.
Nie, plus 5 expa razy 8.
Exp. O, no to super. Ty, to już 40.
No w sumie mam 65, bo on duty i bandaż jeden.
Tak. Dobra.
Nie właź w ogień specjalnie.
Ała, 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 ała. No nie włażę coś specjalnie.
Nie specjalnie, w ogóle się potknąłem się.
Przebiegłem, no.
Przypadkowe, będziemy musieli podjechać, jak będziemy gdzieś w okolicy straży, to są zupełnie te kroplóweczki.
No to już pojedziemy od razu, tylko mnie jeszcze podlecz trochę.
Żeby mieć fulla.
Ale my jesteśmy dobrą właśnie jednostką, bo medyk zawsze się w jednostce strażackiej przyda po prostu.
Już, więcej nie może. Uuu, vending machine. Iś, iś. A nie, to nie ten odcinek.
Jesteś się kryminalistą staniesz, ty uważaj lepiej.
<laughs> Za mało płacą na służbie.
A jakbym tak coś ci naciął?
Przestań. Co ty, Piotr, wiesz co, Hogaty? Może nie jest czas na żartowanie z takich rzeczy teraz.
Dobra, jedziemy.
Nie ma pożaru dalej, żadnego.
Nie, nic więcej, żadnych tutaj zgłoszeń nie widzę.
Dobra, zabierać te słupki. Dobra, i podjedziemy teraz tak.
Może ktoś by się gdzieś... No, mogę sobie uzupełnić.
Tak, tak właśnie zrobimy. Na Fire Station sobie podjedziemy, nie?
Jakbyśmy gdzieś byli w okolicy. No i może ktoś by się przewrócił i sobie ryj rozwalił, to bym przyszła wyleczyć.
No, jesteśmy w okolicy. Śmieszne jest to, że weszliśmy na jeden z najbardziej zatłoczonych serwerów. Było 39 na 42 osoby. Był jeden tylko medyk lub strażak, jedna osoba w formacji Fire Department, a się nic nie dzieje, nie ma w ogóle wezwań, nie?
No jakaś taka stypa.
No to prawda, to prawda.
W ogóle się ludzie tu nie bawią. Bardzo grzecznie grają.
W ogóle masakra.
Equip all, equip all. Dobra. Wyekwipowałam się.
Super.
Wychodzę, jestem gotowa leczyć. Dobra, kto jest gotowy, żeby zostać wyleczonym?
Ja sobie kostkę skręciłem, idąc po nierównym chodniku, bo samochody tu parkują, więc możesz mnie trochę podleczyć.
Oj, Hogaty, Hogaty, ty nie wiem, jak ty możesz w tej służbie pracować, jak ty się cały czas przewracasz.
Bo ja ogólnie, jak widzisz po pagonach,
To sobie jeszcze uzupełnię te dwie kroplóweczki.
ja jestem szefem, więc...
No to co to za szef, jak nawet chodzić chodnikiem nie potrafisz?
Ale potrafi, ale no czasem zdarzą się rzeczy jakieś.
No nie wiem, wiesz, nie wiem, żeby strażak...
No więc... Ała! Drzwi mnie przytrzasnęły.
No co ty robisz, no?
Ała, no czekaj, nie mogę przejść, bo mnie drzwi przytrzasnęły.
Czekaj, może kroplóweczka ci pomoże.
No próbuję się ruszyć, no.
A teraz?
O, mogę.
<laughs>
Dobra.
Oj, Hogaty, Hogaty, ty jesteś udany.
Możemy jechać.
Aktorzyna taki.
A wiesz może ile miałaś tego expa potrzebnego do kolejnego poziomu?
Jeszcze chyba trochę.
<laughs> A no, dzięki za informację.
Nawet nie mam 1000, a tam było, nie wiem, 1200 albo 1500, nie pamiętam.
Dobra, podjedźmy gdzieś może pod komisariat albo pod więzienie ja bym podjechał, bo tam mogą się dziać dymy.
Okej. Tam, gdzie najczęściej się dzieje jakaś chryja. A może trzeba poszukać jakichś bandytów.
No tylko bandyci nam nic nie zrobią, bandyci powinni do policji strzelać, a jest jakaś bida tutaj totalna.
No jakoś tak spokojnie, kurde, powiem ci tak.
O, to jest bandyta. A ten co? Ty może nie możesz go podleczyć chyba.
Nie wiem. Nie, nie mogę.
8K chcą ci dać chyba 8K.
O!
Okej.
Ktoś gdzieś strzela! Strzelają się! A co on chciał? Nie rozumiem.
A on napad! 8000 żeś mu dała.
Taj, bo co mi zrobi? <laughs>
To napad. No to właśnie na tym to polega.
Ale go pluliśmy. <laughs> Ja nawet nie wiem, jak się daje pieniądze, więc...
<laughs> No właśnie, no i tyle było RP.
No to nieźle zrobił.
Firka RP.
<laughs> Mnie tam nie straszne.
Tutaj coś strzela.
Czy ktoś tu potrzebuje wyleczenia?
Ile oni mają HP?
Dzień dobry. Aha, wziął i wyszedł.
Na kładzie ktoś się... <laughs> Bez kitu.
Czy tu w środku ktoś potrzebuje?
Tutaj, tutaj jest z tyłu, za płotem. O, jest! W końcu!
Tam po lewej stronie?
Dawaj, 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 jedziemy.
Gdzie? A!
No, wsiadaj do...
No czekaj, no nie odjeżdżaj mi! O, teraz.
Wsiadaj, jest. Toby, nobody...
Medical emergency. Gdzie tak szczylo? No widzisz, wziąłbyś jakiś kurde samochód, który jest zwrotny. Toś wziął jakiegoś kolosa.
No przynajmniej będziesz miała inny pojazd na odcinku. To jest pojazd za 9,5 tysiąca expa.
Dobra, ale co z tego, jak jest tak po prostu niesamowicie zwrotny, tak zgrabny i po prostu zwinny?
O, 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 dzieje się, dymy, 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 dymy.
No to pewnie ten napad.
Wielka ryba jest.
O, ja cię kręcę, mogę uratować rybę?
Jest, leży gość po prawej, leży gość po prawej.
Gdzie leży?
Po prawej od mojego wozu.
O, tam jest, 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 widzę.
Dobra.
Dobra, używam bandaża, podnoszę kolegę.
Podnoś kolegę.
Czego wielka ryba tutaj szuka?
Zaczepki. Na pewno.
Fire broke out.
A, Brokat Fire to mnie nie obchodzi w tym momencie.
Dobra, leczymy, leczymy. Ta ryba mnie <laughs> jest taka śmieszna. O, boska jest.
Top żart, ryba.
No świetny jest.
Dobra, lecz, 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 póki możesz.
No kurde, proszę nie odchodzić, jak tu się leczenie odbywa. Ja tu leczę.
Co nie? No, mimo że jest kryminalistą, ma tego, ma prawo do leczenia, dokładnie.
Ma prawo do leczenia. Ale halo, proszę się nie...
Oho.
Co tu robi? Nie rób krzywdy.
O. Czekaj, może spadnie jeszcze. Daję drugą drabinę.
Nie.
Ryba leży chyba. A nie, nie leży.
Czekaj, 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 czekaj. O, już prawie, prawie.
Ryba to policjant.
Ryba to policjant?
Tak.
No nie, jeszcze chciałam...
Halo.
Jezu, co to są te za drabiny tutaj?
Jedna jest moja.
Dobra, pożar. Let's go.
Jedziemy.
Ja już co zrobiłam, to zrobiłam. Kurde.
Tutaj jeszcze ktoś potrzebował medyka chyba przed nami.
Tutaj, o.
Tak, ale to jest chyba wcześniejsze wezwanie, już nie ma tej osoby, tak.
Chyba nieaktualne, nie?
Przyjechaliśmy, przyjechaliśmy. On duty powinnaś dostać na pewno, więc...
Tak. On duty mam na razie tylko jedno.
O, tutaj ktoś. Dobra, gdzie jest pożar w ogóle? Pożar jest... O Jezu, w Truck Company.
Tutaj jakiś... To daleko?
Ale medyczne te byliśmy. Byliśmy w dwóch miejscach z medycznym wezwaniem.
Byliśmy, teraz jedźmy na pożar. Tak, tak, tak. Ja cię podleczę najwyżej, jak się poparzysz.
No właśnie, bo jest taka szansa, no.
A ja już tutaj troszeczkę zrobiłam, więc też nie tragedia.
Zdarza się jako strażakowi.
140 expa, mam więcej niż w poprzednim odcinku w sumie.
To dużo. Dużo, dużo.
No bo kroplówek 13.
140 to jest bardzo ładnie.
A nawet więcej, 18.
No to tak. No. Kroplówki to idą jak świeże bułeczki.
Bandaż.
O Jezu, ten samochód ledwo podjeżdża pod tę górkę.
No ja już nawet nie komentuję tego, wiesz?
<laughs> No nie chciałem, żeby była nuda i ten sam pojazd zawsze.
No jest, wybitnie ci wyszło. Wybitnie nie ma nudy w tym.
No wybitnie, bo jeździmy faktycznie dobrą jednostką.
<laughs> Ale się jara, ale będziesz mieć gaszenia. Ja nie wiem, czy mi kroplówek starczy na ciebie.
No dobra, to ja tu się zatrzymuję, żeby już...
Ulala.
No trzeba uważać, trzeba uważać, ale expa, <laughs> więcej expa niż na medyku.
Ulala. No więcej a mówiłam, mogłam zostać strażakiem. No zawsze mnie zrobisz w konia i mi mówiłeś, zostań medykiem, zostań medykiem.
Ale wtedy musielibyśmy dzielić doświadczenie na dwie osoby.
No to ty mogłeś zostać medykiem.
Możemy tak zrobić na twoim kolejnym odcinku, że ty będziesz strażakiem, a ja będę medykiem twoim.
No i wtedy nie wybuchnie żaden pożar. <laughs> Jak znam życie, tak właśnie będzie.
Istnieje taka szansa, nie?
Że jeden nawet pożar nie wybuchnie.
Ale...
Co tu mają w tych kontenerach, jak myślisz?
Ojojoj.
Chyba coś łatwopalnego.
A możesz mnie podleczyć?
A mogę, jak ładnie poprosiłeś.
Bo dotknąłem przed chwilą tej blachy falistej, a była gorąca, tak, tak.
A ona gorąca, to się można poparzyć. Hogaty, musisz uważać na takie rzeczy, bo wiesz, że to gorące, to może poparzyć.
No tutaj gorące może poparzyć, to musiałem wodą oblać.
Przepraszam, czy to do mnie było?
No nie, kontener obok ciebie stał.
No ja myślę.
No mówię właśnie, że kontener.
Proszę sobie nie pozwalać, proszę zachować profesjonalizm, proszę zachować, tak?
Blacha falista. Dobra, wejdę na kontener zaraz, tylko boję się, że jak spadnę, to sobie coś połamię.
No mam nadzieję, że nic takiego się nie stanie. Hogaty, uważaj lepiej. Ale tu się jeszcze jara. Kurde, szkoda, że nie mam żadnej butelki z wodą, bym polała trochę. Może kroplówką mogę.
No szkoda, że nie masz lepszej rzeczy jak Blood Transfusion, to wtedy faktycznie
No próbuję, tak? Zdobywam doświadczenie, pracuję, robię, staram się. Niełatwo jest osiągnąć coś w tej karierze.
dwa etaty powinnaś po prostu,
No a żebyś wiedział, ja 3 robię, tylko nie widzisz. Ale to tak słabo płacą w tej robocie, że szok.
który po prostu wszystkim odwołuje, nie? Zlecenia.
No to jak tak można, to ja też sobie będę odwoływać i sobie będę sama tam jeździć.
Zabrał sobie najlepsze. <laughs> No i prawidłowo.
To jest bardzo niefajne zagranie ogólnie.
No jest, jest.
O, leży ktoś, leży ktoś, leży ktoś.
Leży, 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 leży. Będziesz pierwsza.
Kurwa, ja leżę teraz. <laughs> Wysiadłam.
Policjant.
Że tak nie za dużo mam kroplówek.
No to tym, co masz, to wykorzystasz akuratnie.
Bo pozużywałam na kogoś, kto spada z drabiny, wiesz?
No ale to wiesz, exp taki sam, więc... Dobra. Należy tu uważać w tym miejscu.
Wstajemy, wstajemy. Mam 7 kroplówek i nie zawaham się ich użyć.
A bandaża użyłaś?
Użyłam bandaża.
To super. To z 200 expa, z 200 expa dostaniesz teraz, nie?
Nie idź, ja cię leczę. No nie idź, ja cię leczę.
Halo?
Lecz go, lecz go, lecz go. On będzie stąd strzelał pewnie.
No, halo! Ja tu leczyć próbuję.
O, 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 strzelają do niego. O, dobra, znowu masz go.
No.
Znowu leży na szczęście.
Tylko ja już kroplówek nie mam. Halo, nie mogę użyć bandaża?
No nie, drugi raz nie możesz. No to jak nie masz kroplówek, to zwijamy.
Mam 4, czekaj, użyję tych 4.
A no to masz jednak.
Dobra, wstajemy. No i teraz by się, kurde...
Patrz, i teraz się dzieje, nie? I teraz się dzieje.
No, jak już mi się No, halo, chodź tu, bo cię znowu zabiją zaraz!
Tu leży, tu leży, tu leży, tu leży gość. Weź tego, co leży, Junior.
To leży, gdzie leży?
Pod latarnią leży.
Najciemniej.
I patrz teraz, ile się uruchomiło. Ty nawet nie zdążysz, nawet nie masz, a patrz, wszyscy leżą teraz. Cała policja tu leży.
No, ostatnie dwie kroplóweczki mam.
To jest nieśmieszny żart, że teraz takie... Tutaj jeszcze do tego podejść.
Dobra.
Daj mu jak możesz tego kroplóweczkę. Albo bandażyk, o.
Bandażyka nie mogę, więc daję kroplóweczkę. I tyle, nie mam więcej. Jak daleko jesteśmy od stacji?
A czekaj, podejdź tu. A stań tak, jak byłaś wcześniej.
<laughs> Każe mi szybciej.
Dobra, stój.
No nie mam już!
Sznel! <laughs> Nie ma.
<laughs> Ale nie jesteśmy daleko Fire Station, to się może podjedzie.
Dobra, chodź.
To tu leżą, tyle osób leży, ja nie mam czym leczyć!
Jedziemy. Marapa. <laughs>
<laughs> Jeju, Hogaty, ty potworze!
No co?
Dobra, Fire Station szybko! Gdzie jest Fire Station?
Tak się czasem dzieje, no. Tutaj, o, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Dobra, ja szybko wejdę, a ty wykręć auto i ja zaraz szybko...
Fire Brokat. Jasne.
A tu już ktoś odwołuje te wezwania, widzę. Ten dziad wstrętny.
Ale to tak niech sobie siebie odwoła. Pozdro.
Dobra. Equip all, equip all. Dobra, biegnę, Hogaty!
Tutaj jestem, tu, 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 tu.
O, już, już, szybko. O, wziąłeś w końcu coś normalnego, chwała ci.
<laughs>
A nie jakiś ten badziew wstrętny. Szybko, na wezwanie!
Jedziemy, jedziemy, żebyś dorobiła expa.
Dawid needs emergency! Szybko, szybko, szybko!
Musisz dorobić expa trochę.
Tam, gdzie byliśmy, czy gdzie jedziesz teraz?
Nie, no jadę na to, co teraz się zgłosiło, najnowsze, David.
Okej.
A, dostałem mandat, bo nie włączyłem światełek.
<laughs>
Najgorzej. Tutaj, pod komisariatem, kolejne wyzwania są.
Dobra, dobra, dobra.
O, tu masz.
Ulalalala. Już jestem. Kurde, tab, lecimy.
I teraz się zaczęło. Zaczęło się!
Dobra, dobra, dobra. Tam też leżą.
Szybko leczymy, leczymy, leczymy.
No leżą, leżą.
O, ktoś kaczuszkę ma. Założoną.
Ale się dzieje, ale się dzieje.
Nie odchodź, ja cię... Dobra, to se idź, jak nie chcesz być lecz.
Tu jest kolejny, który leży obok, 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 obok.
O, widzę, widzę, widzę.
Tutaj, tam jeszcze kolejny leży z przodu.
A to jest medyk, który leczy. To niech se leczy, ja pobiegnę do tamtego. Ten z kaczką to jest medyk.
Tak, tak, tak. Ten jest zakuty już w ogóle, czeka do podniesienia. Tylko go musisz podleczyć.
Aj. To mi odjedź stąd, bo mi się włącza, żebym wsiadła do ciebie.
Dobra, ja zabezpieczam tutaj miejsce. Dawida też możesz jeszcze podleczyć.
No właśnie, podleczyłam jego przez przypadek, wiesz? Bo mi wszedł w drogę.
O, Dawid zaraz będzie leżał chyba. A nie, to tutaj tamten będzie leżał, okej.
Dobra, dobra, podleczamy kogo się da.
Mhm.
Dawid jest pod ręką mi się w miarę...
Co, strzela do gościa w kajdankach?
Szybko.
Niemiło.
No dajcie podleczyć się!
Tego podlecz, policjanta podlecz. No to stoi policja do podleczenia jeszcze.
Chciałam tamtego też.
O tych w drzwiach ich.
No można przystać wchodzić. Boże, ile trwa to dawanie tej infuzji.
O, kryminalista strzela dalej.
No i leży.
No to go dalej możesz podleczyć i idealnie.
Ale dobra, 300 expa już mam. Ale leży w tej ścianie, ale upadł.
No, tak, tak. O, tamten łapówkę przyjął. Łapówkę przyjął.
<gasps>
Łapówkę przyjął.
Nie strzelaj do mnie. A nie. Już leży ciućmok, jaki... Dałby się wyleczyć do końca.
No, on cały czas będzie leżał. O, ten go znowu złapał, no nie mogę. Co tu się dzieje?
No co mi tu przyszła kaczka, podkrada mi robotę. Halo, nie podkradać mi pracy.
Ile masz jeszcze w ogóle tego leczenia?
Nie wiem, Boże, jaki tu zamęt jest. Daj się leczyć. Mam 6 kroplówek jeszcze.
A ile expa?
335.
O, to mega, mega dobrze.
Dobra, dobra. Dawaj, leczę, leczę cię. Kryminalisto wstrętny.
To jest policjant.
To jest policjant? A to przepraszam.
Tak, undercover. Jak jest na niebiesko jego nazwa, to jest policjant.
A twoja jest na czerwono. A, bo jesteś strażakiem. No.
Tak. A ty też jesteś na czerwono, bo jesteś medykiem.
<laughs> A.
W Fire Departmencie.
Dobra, ostatnia Halo! Jeszcze jedną mam!
Tutaj komuś dasz, ostatnia kropluwa. O, tutaj masz tego.
Chodź, jedną kroplówę, ale ci dam. No nie odbiegaj!
Ale on odchodzi, to akurat nie dasz radę.
Ja to dla ciebie robię! Dla ciebie to robię! Chodź tu!
Ale dęciak.
No dla ciebie chcę! Dobra, goń się w takim razie.
No dobra, to chyba tyle, nie? W takim razie.
O, no chyba tak, całkiem nieźle. Ech, chcę wsiąść.
<laughs>
Całkiem nieźle, 345 expa. Mogłabym więcej, bo tu już ktoś leży.
Bardzo dobrze.
Już ktoś, mogłam mu może bandaż chociaż dać.
Może jak będziesz w takim razie tym lepszym medykiem, to wtedy jeszcze rekordy będziesz biła w takiej sytuacji.
Trudno. No. O i teraz się zaczęło dziać. Pół odcinka nic kompletnie, a teraz nagle wszyscy naraz po prostu padają jak muchy.
Tak. Tak.
No ale myślę, że tak, że już się troszeczkę nagraliśmy, expa sobie troszkę wbiłam. Dziękuję Ci, Hogaty, za bycie świetnym kierowcą, chociaż wcześniej to było jak było.
Aha.
<laughs> Podsumujmy sobie w takim razie zmianę. Ale tu mam! Infusion, infusion, bandaż, on duty, o kurde bela, ale mam. Także całkiem fajnie, end shift. I co? Dziękujemy, Hogaty, za udział w odcinku. Do zobaczenia, widzowie, w następnym odcinku i dziękuję za oglądanie.
Jasne, dzięki. Cześć, cześć.
Pa, pa!